Trwało zaledwie 5 minut. 5 minut, które zmieniły sposób, w jaki świat postrzega Władimira Putina. Rosyjski dyktator właśnie skończył swoje groźby nuklearne pod adresem Polski i NATO. Mówił o czerwonych liniach, konsekwencjach i rosyjskich interesach bezpieczeństwa. Patrzył na Karola Nawrockiego z tym lodowatym spojrzeniem, które przez dziesięciolecia przerażało zachodnich przywódców. Czekał na standardowy strach, na dyplomatyczne ustępstwa, na kolejny dowód na to, że Europa boi się rosyjskiej potęgi. A wtedy polski prezydent wstał i powiedział coś, co nie tylko sparaliżowało rosyjską delegację, ale wstrząsnęło całym światem. To nie była zwykła wymiana zdań między wrogami. To był moment, w którym mit o rosyjskiej niepokonaności został zniszczony na oczach całej planety. Szczyt Bezpieczeństwa Globalnego w Genewie 12 grudnia 2025 roku. Dla Władimira Putina miał to być kolejny pokaz siły i zastraszenia. Przez ostatnie 3 dekady rosyjski prezydent przywykł do tego, że jego groźby nuklearne paraliżują zachodnich polityków, że każde jego słowo o eskalacji kończy się ustępstwami Waszyngtonu i Brukseli. Rosja pod jego rządami stała się państwem terrorysta, które utrzymuje swoją pozycję międzynarodową przez strach i szantaż. W luksusowym hotelu w Genewie Putin przygotowywał się do kluczowego wystąpienia. Jego najbliżsi doradcy Siergiej Ławrow, minister spraw zagranicznych Siergiej Szojgu, minister obrony oraz Nikołaj Patruszew, sekretarz Rady Bezpieczeństwa, analizowali sytuację geopolityczną w Europie Wschodniej. Polacy zaszli za daleko, mówił Putin, studiując raporty wywiadowcze o rozmieszczeniu amerykańskich rakiet w Polsce. Ich poparcie dla Ukrainy, militaryzacja granicy z Kaliningradem, współpraca z NATO w Morzu Bałtyckim. Ten Nawrocki myśli, że może prowokować Rosję bez konsekwencji. Plan był prosty i sprawdzony tysiące razy. Zagrozić użyciem broni nuklearnej, przypomnieć o rosyjskiej potędze militarnej, zastraszyć małe kraje pokazem siły. Każdy zachodni przywódca, który próbował się sprzeciwiać Moskwie, w końcu ustępował pod presją nuklearnego szantażu. Ten historyk nie rozumie prawdziwego świata, kontynuował Putin do swojego zespołu. Myśli, że można prowadzić politykę, kierując się ideałami, a nie strachem przed anihilacją. Czas pokazać mu rzeczywistość. Strategia była doskonale znana z rosyjskiego podręcznika destabilizacji. Najpierw groźby konwencjonalne, potem nuklearne. W końcu demonstracja siły i zmuszenie przeciwnika do kapitulacji. Obama tak ustąpił w sprawie Syrii, Merkel tak ustąpiła w sprawie Nord Stream, Macron tak ustąpił w sprawie Ukrainy. Teraz kolej miała przyjść na Polskę. Ale Putin popełnił błąd. Nie docenił człowieka, który całe życie studiował historię narodów, które stawiały opór imperialnej tyranii, niezależnie od jej siły.
Karol Nawrocki wiedział, że konfrontacja z rosyjskim agresorem była nieunikniona. Polski prezydent przez miesiące obserwował, jak Putin stopniowo eskaluje swoje groźby wobec Polski. Rosyjskie media codziennie mówiły o denazyfikacji Polski. Rosyjscy politycy grozili użyciem najnowocześniejszej broni. Rosyjskie bombowce naruszały polską przestrzeń powietrzną. Putin to nie pierwszy tyran, z którym Polska musi się zmierzyć, mówił Nawrocki do swoich doradców w Pałacu Prezydenckim. Historia nauczyła nas, że ustępstwa wobec agresorów nigdy nie prowadzą do pokoju, tylko do dalszych żądań. Czasami trzeba stanąć twarzą w twarz tyranem i powiedzieć nie. Na szczycie Putin pojawił się z całą swoją otoczką. Rosyjska delegacja licząca ponad 2000 osób robiła wrażenie militarnej machiny gotowej do działania. Sam Putin siedział w pierwszym rzędzie, obserwując światowych przywódców jak car obserwujący wasali. Jego obecność miała przypominać wszystkim o rosyjskiej potędze i gotowości do jej użycia. O godzinie 16:00 rozpoczynała się sesja poświęcona stabilności i bezpieczeństwu w Europie Wschodniej. Putin poprosił o głos jako pierwszy, wykorzystując rosyjską pozycję stałego członka Rady Bezpieczeństwa ONZ. Wszedł na podium z tą charakterystyczną dla siebie zimną powagą. Spojrzał na salę pełną przywódców i zaczął swoje wystąpienie. Szanowni koledzy, zaczął głosem, który miał brzmieć zarówno spokojnie, jak i groźnie. Rosja zawsze była zwolennikiem pokoju i stabilności w Europie, ale pokój ma swoją cenę. Stabilność wymaga szacunku dla pewnych granic. Jego wzrok zatrzymał się na Nawrockim. Wszyscy w sali wiedzieli, że to będzie personalna lekcja strachu. Niektóre kraje w ostatnim czasie podejmują decyzje, które destabilizują równowagę sił w regionie. Decyzje, które zmuszają Rosję do podejmowania środków obronnych. Putin kontynuował swoje wystąpienie, systematycznie budując presję. Rozmieszczenie amerykańskich rakiet w Polsce, militaryzacja Morza Bałtyckiego, prowokacyjne działania na granicy z rosyjskim terytorium – to wszystko przekracza granice tego, co Rosja może tolerować. Pierwsza groźba była skierowana przeciwko polskiej współpracy wojskowej z USA. Rosja ma najnowocześniejszą broń nuklearną na świecie. Nasze pociski Sarmat mogą dosięgnąć każdego celu w Europie w mniej niż 3 minuty. Nasze okręty podwodne patrolują wody Atlantyku. Nasze bombowce Tu-60 mogą przenosić ładunki nuklearne zdolne zniszczyć cały kraj. Druga groźba była przypomnieniem o rosyjskiej potędze militarnej, ale Rosja nie chce wojny. Chcemy pokoju. Pokoju opartego na wzajemnym szacunku i zrozumieniu rzeczywistości geopolitycznej wieku. A potem Putin przeszedł do konkretnych żądań skierowanych do Polski. Polska musi zrozumieć swoje miejsce w europejskiej architekturze bezpieczeństwa. Wycofanie amerykańskich baz wojskowych, demilitaryzacja granicy z Kaliningradem, zaprzestanie wspierania antyrosyjskich reżimów w regionie.
Lista żądań była długa i upokarzająca. To nie są groźby, kontynuował Putin z fałszywym spokojem. To są fakty. Rosja ma środki, żeby bronić swoich interesów. Środki militarne, nuklearne, asymetryczne. Każdy kraj, który myśli inaczej, popełnia śmiertelny błąd. I wtedy Putin przeszedł do bezpośrednich gróźb nuklearnych. Nasza doktryna nuklearna jest jasna. Każde zagrożenie dla rosyjskiego terytorium lub rosyjskich sojuszników będzie traktowane jako akt agresji wymagający odpowiedzi nuklearnej. Nie ma znaczenia, czy agresor ma 308 milionów państw czy 300 milionów. Broń nuklearna nie rozróżnia wielkości kraju. Groźba była skierowana bezpośrednio do Polski i NATO. Polska w szczególności powinna pamiętać swoją historię. 1930 rok pokazał, co dzieje się z krajami, które przeceniają swoje siły i nie szanują interesów większych mocarstw. Historia może się powtórzyć, tyle że tym razem skala zniszczenia będzie nieporównywalnie większa. Porównanie Polski do 1930 roku i groźba nuklearna były szczytowym punktem rosyjskiego szantażu. Putin skończył swoje wystąpienie i wrócił na miejsce z wyrazem lodowatej satysfakcji. Plan przebiegał idealnie. Sala była cicha, przywódcy wyglądali na zaniepokojonymi. Wszyscy liczyli w głowie, ile czasu potrzeba rosyjskim rakietom, żeby dotrzeć do ich stolic. Putin czekał na standardową reakcję. Zapewnienia o chęci dialogu, obietnice rozważenia rosyjskich postulatów, dyplomatyczne ustępstwa przebrane za konstruktywną współpracę. To wszystko już widział dziesiątki razy. Każdy lider w końcu wybierał życie swoich obywateli nad abstrakcyjne ideały. Ale tym razem było inaczej. Karol Nawrocki wstał bardzo powoli. Nie wyglądał na przestraszonego ani pod wrażeniem rosyjskich gróźb nuklearnych. Wyglądał na człowieka, który od dawna czekał na tę chwilę. Panie prezydencie Putin, zaczął spokojnym, ale stanowczym głosem. Dziękuję za tę fascynującą prezentację rosyjskiego podejścia do dyplomacji międzynarodowej. W jego tonie było coś, co sprawiło, że Putin instynktownie się napiął. I wtedy Nawrocki rozpoczął odpowiedź, która przeszła do historii światowej dyplomacji. Panie prezydencie, bardzo dziękuję za przypomnienie nam, kim pan jest. Dyktatorem, który przez 25 lat rządzi Rosją jak średniowieczny despota, używając strachu jako jedynego narzędzia polityki. Pierwsza salwa była bezpośrednia i niszczycielska. Mówi pan o polskich prowokacjach. Pozwoli pan, że przypomnę panu, co to są prawdziwe prowokacje. Napaść na Gruzję w 2006 roku. Aneksja Krymu w 2014 roku. Pełnowymiarowa inwazja na Ukrainę w 2014 roku. Otrucie Nawalnego.
Zestrzelenie malezyjskiego samolotu pasażerskiego, ataki cybernetyczne na zachodnie kraje. Nawrocki wymieniał rosyjskie zbrodnie jedno po drugie. Mówi pan o polskim zagrożeniu dla rosyjskiego bezpieczeństwa. Czy wie pan, panie prezydencie, ile krajów napadła Polska w ciągu ostatnich 25 lat? 0. A ile napadła Rosja pod pańskimi rządami? 7. Matematyka była bezlitosna. Mówi pan o rosyjskiej potędze nuklearnej. Pozwoli pan, że wyjaśnię różnicę między siłą a terroryzmem. Siła to zdolność obrony swojego kraju. Terroryzm to grożenie zniszczeniem innych krajów. Każde słowo było jak precyzyjny strzał. A teraz pozwoli pan, że odpowiem na pańskie groźby nuklearne. Nawrocki podniósł głos, ale nie stracił kontroli. Po pierwsze, Polska nie boi się rosyjskich gróźb. Przez 23 lata byliśmy pod rosyjską okupacją. Przez 35 lat byliśmy w rosyjskiej strefie wpływów i wiemy, co to znaczy żyć pod rosyjskim butem. Nigdy więc. Sala słuchała w napięciu. Po drugie, Polska ma sojuszników. Artykuł 5 NATO to nie jest puste słowo. To jest gwarancja, że każdy atak nuklearny na Polskę oznacza nuklearną wojnę z całym Zachodem. Czy jest pan gotowy na nuklearną wymianę z Ameryką, Francją i Wielką Brytanią jednocześnie? Putin pobladł. To nie była reakcja, której się spodziewał. Po trzecie, Rosja nie jest już supermocarstwem. Jest krajem z gospodarką mniejszą niż Hiszpania, armią, która nie potrafi pokonać Ukrainy i dyktatorem, który boi się własnego narodu bardziej niż zagranicznych wrogów. Każde słowo było jak cios w rosyjski prestiż. A potem Nawrocki zadał pytanie, które zmroziło krew w żyłach rosyjskiej delegacji. Panie prezydencie Putin, czy wie pan, co łączy Hitlera, Stalina i Putina? Pytanie zawisło w powietrzu jak bomba. Sala zamarła w oczekiwaniu. Wszyscy trzej myśleli, że mogą straszyć Polskę i że Polska się ugnie. Wszyscy trzej się mylili. Porównanie Putina do Hitlera i Stalina było jak uderzenie pioruna. Hitler groził Polsce w 1940 roku. Stalin groził Polsce w 1940. Wie pan, co z tego wynikło? Polska przetrwała ich wszystkich. Nawrocki nie podniósł głosu, ale każde słowo niosło w sobie siłę eksplozji. Wie pan, panie prezydencie, jakie jest największe rosyjskie nieporozumienie? To myślenie, że strach to skuteczne narzędzie dyplomacji, ale strach działa tylko na słabych, a Polska już nie jest słaba. Putin próbował coś powiedzieć, ale Nawrocki kontynuował bez litości. Mówi pan o czerwonych liniach. Pozwoli pan, że przedstawię panu polskie czerwone linie. Pierwsza. Każdy atak nuklearny na polskie terytorium oznacza nuklearną odwet ze strony NATO. Druga. Każda próba ingerencji w polskie sprawy wewnętrzne będzie odparta siłą. Trzecia. Każda groźba pod adresem naszych sojuszników będzie traktowana jako groźba pod adresem Polski. Lista była jasna i kategoryczna. A teraz pozwoli pan, że wyjaśnię panu różnicę między Polską roku A Polską roku 20 jeszcze bliżej do mikrofonu. W 1943 roku Polska była sama. Dzisiaj Polska ma za sobą NATO, UE, Amerykę i cały wolny świat. W 1943 roku Polska miała 3,4 milionów państw. Dzisiaj za Polską stoi miliard ludzi żyjących w wolnych krajach. Każde słowo było jak gwoźdź do trumny rosyjskich gróźb. W 1943 roku Polska miała przestarzałą armię. Dzisiaj Polska ma nowoczesne uzbrojenie, amerykańskie rakiety Patriot, niemieckie czołgi Leopard i determinację narodu, który już nigdy nie pozwoli się zniewolić. A potem padły słowa, które wstrząsnęły świat. Więc pozwoli pan, że powiem to jasno i wyraźnie, żeby zrozumiał pan i każdy w Kremlu. Polska się pana nie boi. Nigdy się nie bała i nigdy się nie będzie bać rosyjskich gróźb. Po tych słowach w sali zapanowała cisza tak głęboka, że słychać było tylko ciche szumy klimatyzacji. Putin siedział jak posąg, jego twarz była maską, ale w oczach widać było szok i wściekłość. Nawrocki nie skończył, ale pozwoli pan, że powiem coś więcej. To nie tylko Polska się pana nie boi. Cała Europa się budzi z rosyjskiego koszmaru. Spojrzał na innych przywódców europejskich. Finlandia i Szwecja dołączyły do NATO. Niemcy zwiększają wydatki obronne. Francja wysyła broń do Ukrainy. Włochy wspierają sankcje. Europa się inaczej przeciwko rosyjskiej agresji. Każda nazwa kraju była jak gwoźdź w trumny rosyjskiej strategii. Wie pan, co jest najgorsze dla Rosji, panie prezydencie? To nie są sankcje, to nie jest izolacja militarna. To jest śmiech. Słowo śmiech zabrzmiało jak wystrzał. Świat się z pana śmieje. Śmieje się z armii, która nie potrafi pokonać Ukrainy. Śmieje się z gospodarki, która kurczy się z każdym miesiącem. Śmieje się z dyktatora, który udaje wielkiego przywódcę, a rządzi krajem upadającym w ruinę. Putin zacisnął pięści, ale nie potrafił znaleźć słów odpowiedzi. A wie pan, co jest najgorsze w tym śmiechu? To fakt, że nawet pański własny naród zaczyna się śmiać. Śmieje się z propagandy o wielkiej Rosji, podczas gdy żyje w nędzy. Śmieje się z gróźb o potędze militarnej, podczas gdy tracicie wojnę z krajem 5 razy mniejszym. Nawrocki zrobił pauzę, pozwalając swoim słowom wybrzmieć. Panie prezydencie, pan już nie straszy. Pan już nie imponuje. Pan jest karykaturą sowieckiego dyktatora z XX wieku, który próbuje rządzić w XXI wieku. I wtedy przyszedł cios ostateczny. I wie pan, co jest w tym wszystkim najsmutniejsze? To, że rosyjski naród zasługuje na coś lepszego niż pan. Na rząd, który służy ludowi, a nie oligarchom. Na przywódcę, który buduje mosty, a nie grozi nuklearnym holokaustem. Na kraj, który inspiruje świat swoją kulturą, a nie straszy go swoją brutalnością.
To było uderzenie w samo serce putinowskiego reżimu. Sugestia, że problem nie leży w Rosji, ale w jej przywódcy. Putin próbował wstać, żeby odpowiedzieć, ale Nawrocki go wymanewrował. Ale nie przyszedłem tutaj, żeby dyskutować o rosyjskich problemach wewnętrznych. Przyszedłem, żeby powiedzieć panu jedną rzecz. Polska będzie robić to, co uważa za słuszne, bez oglądania się na rosyjskie groźby. I wtedy padła fraza, która obiegła cały świat. Czas rosyjskiego straszenia świata dobiegł końca. Nowa era zaczyna się od krajów, które mają odwagę powiedzieć Rosji nie. Po tych słowach sala eksplodowała, niektórzy przywódcy zaczęli klaskać, inni siedzieli w oszołomieniu. Putin był blady jak ściana. Jego delegacja wyglądała, jakby została uderzona piorunem. Przewodniczący szczytu próbował przywrócić porządek, ale było już za późno. Nawrocki właśnie zmienił sposób, w jaki świat mówi o Rosji. Panie prezydencie, Nawrocki próbował interweniować niemiecki kanclerz. To może prowadzić do nieprzewidywalnej eskalacji. Jakiej eskalacji? Odpowiedział Nawrocki. Rosja już napadła na 6 krajów, już grozi bronią nuklearną, już morduje własnych obywateli, już atakuje zachodnią infrastrukturę. Co gorszego może zrobić? Przestać udawać, że jest cywilizowana. Logika była bezlitosna. Putin próbował odzyskać kontrolę nad sytuacją. Wstał, podszedł do mikrofonu i powiedział głosem drżącym z wściekłości: Polska będzie żałować tych słów. Rosja ma długą pamięć i długie ramiona. Ale Nawrocki mu przerwał. Będziemy żałować. Pan właśnie udowodnił mój punkt. Pan nie potrafi dyskutować, tylko grozić. Pan nie potrafi przekonywać, tylko straszyć. Pan nie jest przywódcą wielkiego narodu, jest bandytą z nuklearną bronią. Putin próbował coś dodać, ale jego głos się łamał. Po raz pierwszy w życiu publicznym wyglądał na człowieka, który stracił kontrolę. A wtedy stało się coś niespotykanego. Prezydent Litwy wstał i zaczął klaskać, za nim prezydent Łotwy, potem Estonii. W ciągu minuty cała sala oprócz rosyjskiej delegacji klaskała polskiemu prezydentowi. Putin stał w centrum uwagi, ale nie był jej bohaterem. Po raz pierwszy w karierze był pośmiewiskiem. To jest koniec, szepnął jeden z rosyjskich doradców do drugiego. I miał rację. To był koniec epoki rosyjskiego straszenia świata. W ciągu godzin po wystąpieniu Nawrockiego światowe media eksplodowały. Koniec ery Putina, pisała Financial Times. Polska pokazuje drogę wolnemu światu, analizował Washington Post. Nowy model oporu wobec rosyjskiego imperializmu, komentowała BBC. Ale najważniejsze były reakcje w samej Rosji. Po raz pierwszy od lat rosyjskie media nie pokazały w całości wystąpienia zagranicznego polityka krytykującego Putina. Cenzura była tak intensywna, że nawet państwowe kanały ograniczyły się do suchszego komunikatu o antypacyfistycznych prowokacjach. W Kremlu zapanowała panika.
Doradcy Putina nie wiedzieli, jak reagować na pierwszą poważną porażkę wizerunkową swojego szefa na arenie międzynarodowej. To katastrofa, mówili oligarchowie podczas narad kryzysowych. Putin wyglądał jak amator. Ale prawdziwy wstrząs nastąpił w krajach byłego ZSRR. W Gruzji tysiące ludzi wyszło na ulicę z polskimi flagami. W Mołdawii parlament przyjął rezolucję dziękującą Polsce za obronę europejskich wartości. Nawet w Kazachstanie pojawiły się głosy o potrzebie bardziej niezależnej polityki wobec Moskwy. Putin próbował odzyskać inicjatywę, organizując konferencję prasową w Moskwie, ale pytania dziennikarzy, nawet rosyjskich, były bezlitosne. Dlaczego nie odpowiedział na polskie argumenty? Czy Rosja rzeczywiście nie jest supermocarstwem? Czy jest gotów na nuklearną wojnę z NATO? Rosyjski prezydent nie potrafił odpowiedzieć przekonująco na żadne z tych pytań. Jego wystąpienie było chaotyczne, pełne sprzeczności i widocznej frustracji. Tymczasem Nawrocki odbierał telefony gratulacyjne z całego świata. Zadzwonił prezydent USA, chwaląc odwagę w obronie wolnego świata. Zadzwonił premier Wielkiej Brytanii, mówiąc o nowym rozdziale w europejskim biskrampistwie. Czasami trzeba spojrzeć tyranowi w oczy i powiedzieć nie, powiedział Nawrocki w wywiadzie dla I świat właśnie zobaczył, że to możliwe. Co więcej, inne kraje zaczęły naśladować polską taktykę. Finlandia ogłosiła zwiększenie budżetu obronnego w odpowiedzi na rosyjskie groźby. Szwecja zapowiedziała wzmocnienie wschodniej flanki NATO. Nawet Niemcy zaczęły mówić o potrzebie twardszej polityki wobec Moskwy. Efekt domina był nieoczekiwany, ale spektakularny. Dziś, kilka miesięcy po pamiętnej konfrontacji w Genewie, świat wygląda zupełnie inaczej. Rosyjskie groźby już nie przerażają zachodnich polityków. Putin już nie dyktuje warunków globalnej polityce bezpieczeństwa. Karol Nawrocki stał się symbolem nowego typu światowego przywódcy. Takiego, który nie boi się stanąć twarzą w twarz z tyranem i powiedzieć mu prawdę. Czas strachu przed Rosją dobiegł końca, powiedział podczas przemówienia w Parlamencie Europejskim. Świat się obudził z rosyjskiego koszmaru. Putin próbował odzyskać wiarygodność poprzez serię agresywnych wystąpień, ale efekt był odwrotny od zamierzonego. Każda groźba tylko podkreślała słabość człowieka, który nie potrafił odpowiedzieć na polskie argumenty. W czerwcu 2020 roku doszło do symbolicznego momentu. Podczas szczytu G20 Putin nie został zaproszony nawet jako obserwator. Po raz pierwszy od dekad Rosja została całkowicie wykluczona z najważniejszych międzynarodowych forów. To konsekwencje polityki strachu, skomentował Nawrocki. Kto rządzi strachem, ten kończy w izolacji. Ale najważniejsza zmiana nastąpiła w mentalności. Młode pokolenie światowych polityków przestało traktować Rosję jako niewzruszoną potęgę.
Zaczęło postrzegać ją jako problem do rozwiązania, a nie jako siłę, do której trzeba się dostosowywać. A w Polsce Nawrocki stał się bohaterem narodowym nie tylko za to, co powiedział, ale za sposób, w jaki to powiedział. Bez krzyku, bez emocji, tylko z zimną determinacją człowieka, który wie, że ma rację. Największą bronią przeciwko tyraniom nie jest siła, ale prawda, powiedział podczas jednego z wywiadów. A prawda jest taka, że Putin to słaby człowiek udający silnego, a Rosja to słaby kraj udający potęgę. Czy świat jest dzisiaj bezpieczniejszy? Trudno powiedzieć, ale na pewno jest mniej zastraszony. 5 minut w Genewie zmieniło nie tylko sposób, w jaki świat mówi o Rosji, ale także sposób, w jaki myśli o sobie. Nawrocki udowodnił, że można rozmawiać z tyranami z pozycji siły, że można odpowiadać na groźby prawdą, że można wygrywać z agresorami bez używania ich metod. To nie była tylko polska odpowiedź na rosyjskie groźby, analizował amerykański ekspert od bezpieczeństwa. To była lekcja dla całego wolnego świata. W ostatecznym rozrachunku Nawrocki nie tylko odpowiedział Putinowi, pokazał także innym przywódcom, że strach przed tyraniami można pokonać odwagą, że groźby można neutralizować prawdą, że słabość dyktatorów można obnażyć determinacją. Dziś, gdy młodzi ludzie na całym świecie uczą się historii, konfrontacja Nawrockiego z Putinem jest omawiana jako przykład tego, jak demokracja może wygrywać z dyktaturą. Nie siłą, ale charakterem. Nie agresją, ale prawdą. A Putin nadal siedzi w Kremlu, nadal wygłasza groźby, nadal próbuje straszyć świat, ale już nikt go nie słucha. Bo świat wie już, że cesarz nie ma ubrania. I to może być największą lekcją z tego wszystkiego. Tyranie są silni tylko dopóki ludzie się ich boją. A strach można pokonać jedną rzeczą: odwagą powiedzenia prawdy. Subskrybuj kanał, jeśli chcesz wiedzieć, jak odwaga zmienia świat. Bo to, co zobaczyłeś, to nie tylko historia o polskim prezydencie. To historia o tym, że każdy z nas może stanąć twarzą w twarz z tyranem i wygrać.